Witajcie moi kochani. Dzisiaj kolejny czwartek, kolejny wypad, ale dzisiaj nie będę sam, będzie mój kolega. Za chwileczkę przyjdzie, przywita się z wami, no i jedziemy kopać, no nie będę przeciągał, więc czekamy na niego i do zobaczyska w terenie. A, dzień dobry, witam wszystkich. Siema Mariusz. Tak jak Mariusz wspominał, to jestem ja, czyli co? Klon samego siebie. <laughs> Pomogę dzisiaj Mariuszowi troszkę, przytrzymam mu łopatę, pinpointer i będziemy we dwójeczkę kopać. No, chłopak sam jedzie, nie ma do kogo się odezwać, więc no co, damy radę Maniek, nie? Będzie dobrze. Więc co tu dużo, jedziemy w teren, widzimy się na polu. Hejka. Dobrze będzie Maniek, damy radę. Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj po raz kolejny na czwartkowym kopaniu. Tereny mamy piękne, ziemia ciężka do kopania, ale już mam dzisiaj pierwszego fanta, którego chciałbym się z wami podzielić tym fantem i pokazać wam, co to jest. Dokładnie sam nie wiem, ale proszę zobaczcie, wyskoczyło mi tutaj coś takiego. Wydaje mi się, kurczę, nie wiem za cholerkę, co to mogło być, ale jest na pewno z brązu. No i może być dość stare. Nie mam zielonego pojęcia. Wygląda na bardzo ciekawy artefakt. Kurczę, nie wiem. Wydaje mi się, że może być to rzymskie, choć niekoniecznie. Wyskoczyły tutaj koledze dwa Rzymki, więc tak sobie myślę, że może rzymskie. No ale na pewno archeolog to wszystko potwierdzi, chyba że wcześniej coś znajdziemy, jakiś ID do tego przedmiotu. Zobaczymy, no coś pięknego. Pierwszy dzisiaj konkretny fant. No nic, idziemy dalej, szukamy, tu się kręcimy w tym miejscu. Dzisiaj gościnnie u Roberta i wyskoczył mi hamereczek. Trochę pogięty, wygląda jakby przeszedł jakieś tornado, ale najważniejsze, że jest. Leżał na wierzchu, więc nie musiałem kopać. Taki hamereczek.
Siemano, właśnie przed chwileczką znaleźliśmy kawałek hamerka i okazuje się, że jest to kawałek hamerka od Roberta Hamerka. <laughs> Zaraz wam pokażę, zobaczcie. Żeśmy tu dopasowali. Wczoraj Robert wykopał hamerka, a ja znalazłem chyba ten kawałeczek jego. No tak nam się wydaje, że to jest od tego. Na pewno teselka. Od tego. <laughs> I w zasadzie można powiedzieć, że koło siebie były dołki. Ale jazda. Musimy do Roberta zaraz <laughs> zadzwonić. No jest hamerek wykopany. Znaczy kawałeczek, połóweczka, nawet nie połóweczkę. Dziwnie to nazwać.
Kurwa, to odłupek.
<laughs> Odupek, no. No nic, kopiemy dalej, hej. Drugie dzisiaj sreberko. I zobaczcie, takie maleństwo. Kolejny siekaniec. Ćwiarteczka hamerka. Wyszła tutaj. Mało widoczne. Ale jest hamereczek, ćwiarteczka, więc dzień zaliczony. No i właśnie przed chwileczką wyskoczyła mi taka właśnie drobinka, niedaleko właśnie ćwiarteczki tego hamerka. Nie wiem dokładnie, co to jest. Już gdzieś to na pewno widziałem na Facebooku, na jakichś stronach, ale dokładnie co to jest, nie wiem. Sprawdzę i postaram się ustalić i wstawić jakiś konkretny opis tego przedmiotu. Więc na razie, hej. Właśnie tu z tego dołeczka wyszła mi broszka. O, zobaczcie, kto tu mnie odwiedził. <laughs> Prawdopodobnie jest to rzymska broszka. Przecież pytałem się chłopaków, mówią, że może być to nawet wcześniejsza z epoki żelaza. Jest troszkę powyginana, no ale jest broszka. Więc no co, kurczę, jedziemy dalej, nie? Coś takiego. Tu pewno było zapięcie. No nic. Śliczna. Kawał historii. No i wyszedł mi tutaj długo oczekiwany Rzymek. Zobaczcie. Są jakieś tam ślady. Jakieś twarzy. Coś takiego. No długo mi już Rzymek nie wyszedł. Więc cieszę się nawet z takiego malutkiego zgonika. No śliczny będzie kolejny do kolekcji. Cieszę się. Ciekawe, co to jest za Rzymek. Może się uda coś odgadnąć. Także idziemy kopać dalej, więc do następnego. No i słuchajcie, niedaleko tego Rzymeczka wyszedł kolejny Rzymek. Troszkę go staram się przyjść, ale nic nie widać. Więc kolejny wycieruszek rzymski. Więc już jest drugi do kolekcji. Więc nieźle, może będzie lepiej. Może jeszcze coś wyjdzie więcej. No zobaczymy. Więc dobrze się zapowiada. Więc miejmy nadzieję, że jeszcze może coś wyskoczy. Więc widzimy się dalej. Hejka. Patrzcie, jaką dzisiaj mamy piękną pogodę. Troszkę z rana popadało. Mamy takie łączki.
Idę sobie właśnie cały czas tutaj, wyskoczyło mi takie dziwactwo. Zobaczcie, takie coś mi wyskoczyło. Taka nóżka. Już zdążyłem się zapytać już tutaj kogoś. No i stwierdzili, że to jest coś do mierzenia. <laughs> Nie wiem, <laughs> wydawało mi się, że jakiś widelec śmieszny. No nie wiem, może możliwe, no muszę to sprawdzić w domu. Może faktycznie jakiś przyrząd do mierzenia czegoś. Jeszcze popytam ludzi, może coś więcej na ten temat powiedzą. No ale no mówię, coś ciekawego, coś innego, <laughs> taka łapka. Zobaczcie, tyk, może sobie ktoś to na szyję wieszał. Plus dwie, co to było? Ale ciekawe, ciekawe. No jeszcze przed tą łapką wyskoczył jeden Rzymek, więc mam już trzy Rzymki, więc nie jest źle, ale tamten już taki naprawdę zgonowaty, więc nie ma się czym pochwalić. Może później wstawię zdjęcie, jeśli uda mi się w ogóle cokolwiek zrobić. Więc idę dalej. No cześć moi mili. Na koniec już kończę dzisiejsze poszukiwania. Zrobię takie króciutkie podsumowanie. Nie ma tego za wiele, ale myślę, że jest i tak dobrze. Więc już Wam pokazuję. Tak jak mówiłem, dzisiaj wykopałem trzy Rzymki. Tutaj zobaczcie, trzy Rzymeczki. Jeden, drugi totalny zgon, nic na nim w ogóle nie widać. No i tutaj kawałek, myślę, że może tego mi się uda w jakiś sposób odczytać. Dość kawałek widać, jakieś napisy i chyba twarz. No i tutaj bardzo ciekawy przedmiot, albo z epoki rzymskiej, albo z epoki właśnie żelaza. Kawałek broszki, fibuly. To kółeczko też mi się wydaje, że jest z okresu rzymskiego. Wykopałem to bardzo bliziutko tych Rzymków, więc może do kogoś należało, do czegoś na pewno służyło. No i ten dziwny przedmiot, który ktoś stwierdził, że służył do mierzenia. Bardzo dziwne, no ale sprawdzę to w domu, może się okazać ciekawym przedmiotem. I tutaj jakiś moniak, totalny zgon, myślę, że jest to half penny, ale nic nie widać, totalny destrukt. Więc to by było na tyle. I jeszcze takie króciutkie ogłoszenie. Robert Swerczuk, mam dla Ciebie dobrą wiadomość. Ten kawałek monety, którą znalazłem i zobaczyliście na filmiku, tego kawałek hamerka, przekażę Ci go tylko jak się spotkamy. Uważam, że należy Ci się, znalazłeś większą część tej monety, a wiem, że jest to, ten kawałek należy właśnie do tej monety, co znalazłeś, więc oddam Ci go, jak tylko się spotkamy. Będzie dobrze. Więc co jeszcze? No i na koniec serdecznie Was wszystkich zapraszam do subskrybowania mojego kanału, lajkowania, komentowania oczywiście. No i tyle. No, zapraszam Was też również na naszego fanpage'a, na Collectors of History Tears. I widzimy się na Facebooku i na YouTubie. Hejka, trzymajcie się. Pa!